Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Dziś jakby kontynuujemy tę myśl Judith Butler, tym razem jeden z fragmentów z książki Gender Trouble, a mianowicie zapis na ciele. Ale myślę, że dygresyjnie zacznę od pewnej historii, która się urodziła dosłownie przed chwilą u mnie, gdyż przeglądając Twittera czy tam Xa, zwał jak zwał, natrafiłem na jeden z komentarzy, który mniej więcej treściowo brzmiał tak. O mój Boże, właśnie kupiłem suplementy diety za 250 zł po obejrzeniu jednego TikToka i są to suplementy dla koni. Nie wierzę. <laughs> No i ja zaciekawiony, wiecie, tym TikTokiem, tą mocą sprawczą, siłą perswazyjną tej pani, która opowiadała tego TikToka, wszedłem, zobaczyłem i własnym oczom nie mogłem uwierzyć. Faktycznie siedziała tam pani i opowiadała o tym, że nikt nie poleca tej suplementacji. Żadni lekarze, w ogóle nikt, a nikt. I ona też nie poleca tych suplementów, natomiast ona bierze i w ogóle nie zachęca i nie namawia do tego, abyśmy my brali. Jej to tylko lekko poprawia oczywiście cerę i włosy, no jest to kontrowersyjne, no bo faktycznie są to suplementy dla koni. I ona się tam przyznaje w tej pierwszej minucie, że są to suplementy dla koni. I tak dygresyjnie, ja osobiście teraz też spijam, może jak powiem, piwo, które sobie sam nawarzyłem w związku z niepoprawną suplementacją. I możecie tu się nabawić naprawdę okropnych rzeczy, od jakiejś tam bezsenności, od jakichś dziwnych halucynacji, czy w ogóle jakichś błędnych funkcji poznawczych. Naprawdę dużo jest rzeczy, więc proszę konsultujcie wszystkie te wasze jawne, jasne pomysły, światłe może pomysły ze specjalistami, nie tylko z internetem i nie tylko z jedną panią na TikToku. To jest ta dygresja. I być może ona jakoś wiąże się z tym, o czym dziś będziemy mówić, może to jakoś powiążemy. Mianowicie ten fragment Zapis na ciele Judith Butler opowiada o tym, jak może dychotomicznie, opozycyjnie postrzegamy kulturę, tak? Czyli mamy prawicę, lewicę, mamy mężczyznę, kobietę, mamy dobro, zło. I mnóstwo takich rzeczy, które jakby jawią nam się na zasadzie właśnie takich dychotomicznych opozycji, że nie ma nic pomiędzy. I ta nasza Julia mówi mniej więcej w ten sposób, Judith to Julia, że właściwie nadszedł czas, w którym postrzeganie tego świata w ten sposób dychotomicznych opozycji odchodzi w przeszłość. To tak samo będzie jak z tą sytuacją płci. Okazuje się, że ten podział, tak, mężczyzna, kobieta, w ogóle poczucie, że cały świat jest zbudowany na takiej zasadzie, tak, mamy ogień, woda, dobro, zło, to co mówiłem, jest nieaktualny, gdyż zdajemy sobie no, prędzej czy później, właściwie już chyba zdaliśmy sobie sprawę, ze złożoności tego naszego świata. I o tym będzie dzisiaj troszkę mowa, bo w ogóle my mamy problemy, mam wrażenie, i to uogólniam bardzo i będę też agresywny w tych słowach, odwołując się jeszcze do poprzedniego podcastu, że mamy problem bardzo mocny z identyfikacją. Z identyfikacją siebie, z problemem tożsamości i z każdym takim pochodnym tematem, który no jakby nakazywałby nam opowiedzieć się po którejś ze stron. I na początku może, żeby jakoś tak wprowadzić nas i trochę taki, może przełamać tą czwartą ścianę, ja powiem o sobie. Ja osobiście absolutnie nie kategoryzowałbym się po żadnej ze stron, nie? Czyli na pewno nie jestem w 100% dobry. Ale żeby właśnie zbliżyć nas, to jakby na pewno jestem w 100% mężczyzną biologicznie, natomiast mam to głęboko w poważaniu, czy ktoś mnie tak nazwie, czy może ktoś będzie miał ochotę nazwać mnie tam kobitką, nie? Jakby nie będzie to dla mnie problem. O tyle mogę zwrócić uwagę temu komuś, kto będzie tak twierdził, że się myli. To jest najlżejsze, co mogę powiedzieć. <laughs> Ile razy mi się zdarzyło, że usłyszałem od brata, czy od kogokolwiek, że na przykład zakładając różowy sweterek, który no ma praktyczne zastosowanie, że grzeje, a przy okazji jest różowy, jest jakiś tam estetyczny, no jest na przykład on niemęski, nie? Niemięski, jak to tak już parodiując. Więc oswajając się z takimi komentarzami, w pewien sposób spajamy tą naszą tożsamość z takim, no w moim przypadku obojętalizmem, <laughs> tak w ogóle obojętnością w związku z takim tematem zakategoryzowania mnie w jakikolwiek sposób. No oczywiście można to robić wizualnie, co jest absolutnie, no nie, że wskazane, ale w porządku drogą, tak? Jeśli widzimy kobietę, no to okej, jesteśmy w stanie stwierdzić, ale mamy coraz więcej przypadków, w których nie jesteśmy w stanie tego dochodzić. I w książce, albo w tym fragmencie Judith Butler pojawia się cytat takiej innej Julii, tym razem Julii Kristewnej, która mówi tak, że działanie wstrętu, no znamy uczucie wstrętu, tak czujemy do kogoś wstręt. Bardzo często ten wstręt jest w ogóle podświadomy i wstręt utożsamiać możemy na przykład z sytuacją, w której no widzimy osobę, która jest na przykład chora albo coś w tym stylu i faktycznie no, budzi w nas to jakiś taki lęk połączony ze wstrętem, ale budzi nas to bardziej właśnie wstręt niż lęk, bo nie chcemy tu mieszać pojęć. Natomiast na pewno każdy z nas będzie w stanie opowiedzieć o jakimś naszym doświadczeniu w związku ze wstrętem. Więc ona mówi tak, że działanie tego wstrętu może spajać tożsamość dzięki wykluczeniu i dominacji, które prowadzą do powołania innego albo grupy innych. I my w ogóle przez wiele lat, przez wiele dekad, przez wiele wieków budowaliśmy, no mam wrażenie, taki głęboki mur w związku z tym, kim możemy być, a kim absolutnie nie możemy, bo nie ma czegoś takiego.
I do dzisiaj się to pojawia w słownictwie, w tym agresywnym słownictwie, pod pretekstem na przykład słowa ideologia. Tak? Czyli nie możemy być jacyś, bo jest to nazwane ideologią i w ogóle, no nie, to jest nasza tożsamość. Więc w 100% się zgadzam z tym fragmentem, że działanie wstrętu może spajać tożsamość. Te spajanie jest bardzo istotne, gdyż ta grupa się wówczas bardzo mocno hermetyzuje w tym swoim takim hermetycznym pudełku, jeśli używamy tu masła maślanego, no i staje się coraz bardziej homogeniczna, zamyka się w tym swoim pudle, jedynie ukształcając i upewniając w swoim przekonaniu w związku ze wzajemnym wstrętem, który pojawia się wówczas do tej opozycji. Więc dalej mamy tu pewną zasadę opozycji, tych dychotomicznych osób opozycji, natomiast no takich polaryzujących. O tym akurat nie było w tym fragmencie. Więc w ogóle już tak wychodząc poza takie, powiedzmy, <laughs> akademickie ryzy, chociaż będziemy w nich ciągle, bo jakby trochę tak to wygląda. To właśnie przerabiamy. Więc w tym naszym problemie tożsamości wielu z nas pewnie toczy też taki całkowicie podstawowy problem, który rozgrywa się gdzieś na... Myślę, mogę, to moja interpretacja absolutnie, rozgrywa się gdzieś na poziomie duszy. Czy wy tą duszę macie? No, jedni w ogóle wykluczają gdzieś tam element duszy, być może ze względu na to, że skłaniamy się, dążymy jakby do świata, który będzie absolutnie z dala religii, będzie absolutnie areligijny. I ja wychowany gdzieś w tej tradycji dalej uznaję pewien fenomen duszy, którą jest samą w sobie, a jeśli mówimy tu o duszy, no to musimy ją gdzieś usadzić, umiejscowić w tym ciele. I zdarza się to zazwyczaj w dwóch miejscach. I albo duszę kładziemy w sercu i tam ta nasza serca, którą oczywiście możemy nazywać jakkolwiek chcemy, tak? Jesteśmy romantykami, możemy tak to nazwać w jakikolwiek sposób, jakiego słownictwa tu nie chcecie użyć, bardzo was proszę. A drugi element, gdzie możemy osadzić tę naszą duszę, to jest mózg, umysł. No i tam możemy na przykład powiedzieć, że jesteśmy ludźmi racjonalnymi, jeśli tak mamy ochotę powiedzieć, czy czujemy mózgiem, chociaż to jest w ogóle takie przeciwieństwo. Więc człowiek, kiedy składa się z tego ciała i duszy, to wtedy właściwie uświadamiając sobie to, dochodząc do takiego momentu, w którym no jest, no tu i teraz, no oględnie, to też wymaga jakiegoś tam wytłumaczenia, to wówczas, kiedy zdaje sobie sprawę z pełni tego człowieczeństwa, w którym jest, możemy tu mówić o pewnym jestestwie. Absolutnie to nie jest w ogóle żadna nomenklatura akademicka. I jeśli już jesteśmy, no to przydałoby się nam usadzić w jakieś ramy. A Judith Butler mówi właśnie tak, że nasze ciało jest ograniczone Używa nawet takiej metafory, że nasze ciało jest więzione. Tak, czyli jakby no właściwie my możemy sobie pozwolić na wszystko i znamy tą taką tradycyjną ścieżkę, która opowiada o tym, że no jakby nasze ciało ma jakieś tam kontury. Nasze ciało da się narysować, no a dusza nie. Więc ta tradycyjna teoria, też pewnie jakaś tam judeo-chrześcijańska, czy jakkolwiek religijna, nie określając, nie wartościując, osadza nas w ryzach takich, że to ciało jest więźniem, że to dusza jest więźniem ciała, czyli to te nasze ciało jest więzieniem dla naszej duszy. No a Butler mówi właśnie na odwrót, że to nasze ciało jest ograniczone, że istnieje ścisły związek oczywiście pomiędzy tym, co duchowe, a naszym własnym ciałem i być może my nie możemy tego doznać w 100%, bo jest ta nasza jakaś taka dusza, która no, kategoryzuje, osadza nas w jakichś ramach, każe nam się zastanowić nad własną tożsamością. Tu już z mojej strony pojawia się element interpretacji, gdybyście byli ciekawi, ale no myślę, że ten podcast jest taką swoistą opowieścią. Podaje tam nasza Judith Butler przykłady, na przykład Foucault, który znowu stawia taką tezę, że nasza dusza jest czymś absolutnie pozytywnym. No i to jest jakby już używanie słownictwa wartościującego, tak? Czyli pozytywna dusza, no nie? Bo my myślimy, że to właśnie dusza zostanie na tym świecie, nie? Że ciało tam, ale to dusza. To my musimy oddać tą duszę w artyzmie, w jakichś tam działaniach, których pożądamy. Tu cała psychoanalityka i tu mini spoiler, pojawią się odcinki analizujące psychoanalitykę. Będzie to oczywiście Freud, będzie to oczywiście Jung i będzie to oczywiście Fromm. Więc to dla tych, którzy cierpliwie słuchają. I obiecuję, że już zwalniam, a przynajmniej postaram się. Zauważam, że przez te 11 minut to po prostu jak Katarynka na targu, tak starałem się mówić. No więc, gapi się na nas ta dusza i nieustannie nas dyscyplinuje. My ciągle jesteśmy pod presją tego, że coś tam od nas w środku coś wymaga, tak? Ten wewnętrzny głosik. Znowu mamy na przykład mistrza Eckharta, który powiedziałby, że ta dusza w środku jest cząstką Boga i poznając tą naszą własną duszę, poznajemy Jego samego. I właściwie to jest dobra droga i to też jest wartościujące. Znowu, Foucault mówi, że dusza to gapiąca się z lunetą jednostka na nasze własne ciało, więc tutaj mamy taki fenomen, który znowu zestawia nam się po dwóch różnych stronach, czyli albo to dusza walczy, albo to ciało walczy. Co tu w ogóle jest więzieniem, a kto jest więźniem?
Więc tak ogólnie mówiąc, gdy jesteśmy pod taką presją, tak, w takich systemach więziennych, znamy to doskonale, nie wiem, z roku 1984, polecam serdecznie, to jeden z podcastów bardzo dobrych zresztą, zaległych, jeśli nie słyszeliście, to w ogóle nie czytaliście Orwella, to zachęcam. To właśnie tam jakby władza wpakowuje nas do więzienia i tam nas właśnie obserwują. I ta obserwacja nas jest ciągłym pewnym takim nieustannie przekrajającym nas systemem. Przekraja to naszą duszę, przekraja to nasze ciało i w ogóle przekracza jakiekolwiek granice, w których no jest to dopuszczalne, że my się czujemy komfortowo. I w ogóle tak zastanawiam się, dopada mnie taka refleksja, czy to wszystko, o czym opowiadamy tu sobie, nie jest trochę wytworem naszej wyobraźni, tak? Czy w ogóle, czy to prawda, czy nieprawda? To też pewna dychotomiczna opozycja, w której osadzamy tu teraz tą refleksję. My możemy o tym komuś powiedzieć i właśnie czynię to ja, o tej takiej fantazji, którą i badacze, jak tutaj znamy, dzielą, no ale w taki sposób możemy myśleć również, że to płeć jest fantazmatem, czyli tym wytworem naszej wyobraźni. No bo jakby okej, rodzimy się biologicznie z czymś lub bez czegoś, domyślcie się, o co chodzi, oczywiście. No i co z tego? Jakby, czy to oczywiście każe nam zostać mężczyzną albo kobietą? Czy to jest jakby moment, w którym zostaje nam nadana pewna tożsamość? No, w którym momencie w waszym życiu, jakbyście mieli się zastanowić, podjęta została taka refleksja, w którym zastanowiliście się, okej, nie wiem, na przykład ktoś mnie na przykład traktuje za bardzo stereotypicznie. Oczywiście nie w słowach, a bardziej w myślach, formułując takie treści. No, może się to utożsamiać w wielu przypadkach, tak? Czyli na przykład w przedszkolu, kiedy dostajemy, nie wiem, ubrania po starszym bracie, jesteśmy córką, jesteśmy dziewczynką, no i dostajemy ubrania po starszym bracie, no bo to jest jakby ekonomiczne, no i my protestujemy, no bo kurczę, my byśmy chciały sukienkę, no bo nasze koleżanki mają, a czemu mamy nosić spodnie? No i to jest jakby protest, który gdzieś tam naturalnie, wydaje mi się, że w każdym życiu nastał, świadomie lub nieświadomie. No i tu ponownie wkracza ten system, który jeśli w przedszkolu pojawiłoby się coś takiego, taki sprzeciw i zaprotestowalibyśmy, powiedzielibyśmy to, nie wiem, jakiejś tam pani przedszkolance, to powiedziałaby, no co to w ogóle ma być, no jakby na okoliczność na przykład zakończenia czy początku roku musicie ubrać sukienki, musicie ubrać ten, a my byśmy chciały ubrać spodnie jednak, bo jednak nam się odwidziało w ogóle, jednak nam się to podoba. No i wtedy co? Pani wychowanka mówi, dwuja zachowania, niedostateczny, proszę Ubrać sukienkę, żeby się pani pięknie odróżniała, no nie? Tak system działa, no i system nas kroi i zakraja. W ogóle ocenianie naszego zachowania to jest w ogóle... No, niczego lepszego nie wymyślono, ja zdaję sobie sprawę, ale no, czy nie mamy tu w istocie do czynienia z pewną, nie wiem, powiedzmy, agresywnością również systemu? Dużo agresywności, nie? W ogóle u Szekspira, jeśli mówimy o takim teatrze bardzo, bardzo starym, takich naprawdę fundamentach teatru, role kobiece grali tylko i wyłącznie chłopcy, ale przed mutacją. No nie wiem, kiedy mutacja się odbywa, u każdego jest to trochę w innym tam powiedzmy roku życia, natomiast uśredniając powiedzmy 14. W ogóle świetne słowo, mutacja, nie? Jak my w ogóle nazywamy słowa w kontekście jakiegoś tam dorastania do tożsamości duchowej, pewnie też płciowej, nie? Mutujemy? Czy to jest dobre słowo na nazwanie tego, co się dzieje? Że nasz głos mutuje i co? My dorastamy razem z tym? No i to jest trochę takie ograniczenie tego, co dzieje się w świecie w tym momencie, tak? Czyli czy wy się kiedyś zastanowiliście, że w dowodzie osobistym macie napisane, a znaczy jest napisana literka M lub literka K, odpowiadająca oczywiście kolejno mężczyźnie lub kobietę. No więc taką esencją z tego całego wywodu mogłoby być pewnie coś takiego, że no my się rodzimy i może i mamy białą kartę, tak, to tabula rasa słynne, ale właściwie każdy już nam nada jakieś cechy, tak? Już gratulująca nam, znaczy właściwie naszym rodzicom czy naszej mamie ginekolog lub ginekolożka, mówiąca to dziewczynka, to chłopczyk. No i my już się nastawiamy, że okej, wyjdzie takie coś z czymś takim. No i nie wiem, wychodzi coś takiego i już wybieramy w różowe lub niebieskie ubranka. To w ogóle stereotypicznie, tak? To też możemy się budować. Boże, przecież mi się tak niebieski podoba, nie musicie mieć rodzice ubierać na różowo ciągle. <laughs> I to wywodzi się z duszy. Tylko i wyłącznie. Ta społeczna kreacja, której wcale nie musimy się poddawać. Absolutnie nie musimy tego manifestować w żaden sposób. Oczywiście rozumiem, że ta polaryzacja, w której nieustannie żyjemy, budująca w nas i w naszym świecie ciągłą dychotomiczną opozycję, jest jakże uwłaczająca i my musimy się temu buntować i dzięki temu właśnie powstają grupy, które stają się o wiele bardziej homogeniczne i w ogóle hermetyczne i zamknięte na pozostałe opcje. I to jest problem, który toczymy w świecie i toczyć się będzie. To są naprawdę słabe czasy, ale ta cała refleksja i wszystkie rzeczy, które dzieją się na świecie, być może wywodzą się z tego, co jest wewnątrz naszego ciała. Absolutnie tego nie nazywając. Absolutnie myśląc o tym, co mamy w mózgu, naszym umyśle, o tym, co mamy w sercu, w naszych emocjach, o tym, co leży pośrodku naszej duszy.
wewnątrz nas, co powoduje, że jesteśmy taką tożsamością, a nie kopią innej tożsamości. Więc prawda leży zawsze gdzieś po środku, ale co to prawda? Tak? Ta konstrukcja społeczna wymusza naszą wiarę w konieczność i naturalność pewnych procesów. Wcale nie musi tak być. Poddam jednak tutaj swoje zdanie a propos rozkładu duszy, no bo umierając to nasze ciało się rozkłada, a zostaje dusza. Jak się rozłoży? Duszy brak dyskursu, jakichkolwiek ram. Ciało jest dyskursem duszy, jest absolutnie zamknięte, jest pudełkiem, jest więzieniem. Więc proszę, wyjdźcie z tego onirycznego ciała, które jest trochę może nawet iluzją, zamyka nas. Tak? Gdzieś tam chcemy być w posiadaniu czegoś więcej. Absolutnie nie musicie. No, trochę tutaj krąży przeze mnie taka, <laughs> to może nawet ekstremistyczna jakaś chęć wolności. Ja ją posiadam. Albo i nie, bo przyszło mi współistnieć z wami w takim trudnym dla nas wszystkich czasie. A jeszcze dygresja się pojawiła mi tu jedna, że osadzając jakby duszę w mózgu, tak, o tym, o czym sobie powiedzieliśmy wcześniej, to porównałbym sobie to o tej słynnej historii o słoniu, zasłyszaną kiedyś przeze mnie u pielęgniarki, która opowiedziała mi, że no słonie są świetnie inteligentne, bo jak tam pies podejdzie do lustra, no to wącha i pójdzie dalej. Kot obsika, pójdzie dalej. Jakiś mysz nawet nie spojrzy. A słoń, jak podejdzie, spojrzy, porusza trąbą, zrobi góra-dół, lewo-prawo, zobaczy, że ten słoń, którego widzi w odbiciu, kopiuje jego ruchy, przesuwając się w lewo, przesuwając się w prawo, aż w końcu ten słoń obejdzie to lustro i zobaczy, czy może tego słonia, jego kopii nie ma za lustrem. No i patrzy, że nie ma nikogo za lustrem, więc wraca do lustra i patrzy, no kurczę, to jest chyba on. Ale żeby się upewnić, czy on bierze to lustro w tę swoją trąbę, wali nim o ziemię, rozbijając to lustro. No i wówczas zdaje sobie sprawę, że rozwalił swoją własną kreację, swoje własne odbicie. I to jest osadzanie duszy w mózgu. Tak, czyli najważniejszy jest ośrodek mózgu, ten racjonalny. A osadzając duszę w sercu, trochę jesteśmy jakimiś, nie wiem, pararomantykami. Staramy się żyć, nie wiem, czymś takim światłem, czym wcale nie musi taki świat być, nie? Taki martyrologiczny. Wszystkie te podcasty o dziadach i wszystkie te święte, romantyczne, chociaż my dalej jesteśmy w tej sferze kultury romantyzmu, ona się dalej ciągnie i wszyscy artyści, którzy już byli, nie wiem, po romantyzmie, dalej mam wrażenie, że pisali jakby romantycznie. To też jest temat na podcast, może kiedyś, więc świetnym zakończeniem tu będzie, że Prawda leży gdzieś po środku, nie dajcie zamykać się w ramy i cieszcie się tym, co macie. A podobny truizm na koniec, zawsze miły. <laughs> Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 na podcaście Olej w głowie. Do usłyszenia, cześć. Ajo.